Czy kiedykolwiek czułeś się samotny, jakby nikt nie mógł usłyszeć twoich próśb? A może modliłeś się o coś, co wydawało się niemożliwe, i zastanawiałeś się, czy Bóg naprawdę cię słucha? Biblia jest pełna historii, które pokazują, że moc modlitwy nie tylko jest prawdziwa, ale i transformująca. Dziś zanurzymy się w tym, czego Słowo Boże uczy nas o mocy modlitwy i jak może ona zmienić nasze życie, tak jak zmieniła historię wielu biblijnych postaci. Zacznijmy od historii Anny, opisanej w jednym Samuela. Pierwsza Anna była zwykłą kobietą, ale nosiła ból, który wielu może zrozumieć, pragnienie czegoś, co wydawało się niemożliwe. Anna była bezpłodna, a jej niemożność posiadania dzieci była źródłem upokorzenia w jej kulturze. Spotykała się z ciągłymi drwinami ze strony Peninny, drugiej żony jej męża, która miała wielu dzieci. Co roku wspólnie z rodziną wędrowała do świątyni w Silo, aby modlić się i składać ofiary, ale jej smutek był nie do zniesienia. Główny konflikt był jasny. Anna pragnęła dziecka, ale nic się nie zmieniało, a jej sytuacja wydawała się bez wyjścia. W momencie desperacji podjęła decyzję, która na zawsze odmieni jej życie. Postanowiła modlić się jak nigdy dotąd, wylewając swoją duszę przed Bogiem w świątyni. Bez słów, tylko łzy, Anna oddała swój ból Panu, składając ślubowanie. Jeśli będzie miała dziecko, poświęci je Bogu na wszystkie dni jego życia. Modlitwa Anny była decydującym momentem, który zmienił bieg jej życia. Kiedy weszła do świątyni w Silo, Anna była w całkowitej desperacji, ale to właśnie w tym świętym miejscu podjęła niezwykłą decyzję – modlić się z głęboką szczerością i bez zastrzeżeń. Jej słowa były nieliczne, ale jej serce było całkowicie oddane Bogu. Złożyła ślubowanie, mówiąc: Panie zastępów, jeśli zwrócisz uwagę na poniżenie swojej służebnicy, jeśli wspomnisz o mnie i nie zapomnisz o swojej służebnicy, lecz dasz jej syna, wtedy poświęcę go Panu na wszystkie dni jego życia. pierwszy Samuela, godzina pierwsza jedenaście. To był moment całkowitego oddania. Anna nie tylko prosiła, ale całkowicie ufała, że Bóg ma moc, by uczynić niemożliwe możliwym. Jej modlitwa przyciągnęła uwagę kapłana Heli, który początkowo nie zrozumiał jej postawy. Myślał, że Anna była pijana przez jej intensywną postawę i mruczenie niezrozumiałych słów. Jednak kiedy Anna wyjaśniła swoją sytuację i ból, który nosiła, Hela dostrzegł jej szczerość i wypowiedział słowa błogosławieństwa. Idź w pokoju, a Bóg Izraela niech ci da to, o co prosiłaś. pierwszy Samuela, godzina pierwsza siedemnaście.
To, co wydarzyło się później, jest świadectwem mocy modlitwy i wiary. Anna wyszła ze świątyni inną osobą. Smutek, który nosiła w sercu, został zastąpiony pokojem, który tylko Bóg może dać. I jak mówi Biblia, w odpowiednim czasie Pan odpowiedział na jej prośbę. Anna poczęła syna i nadała mu imię Samuel, które oznacza wysłuchany przez Boga. A jeśli ta wiadomość porusza twoje serce i wierzysz w moc modlitwy, nie zapomnij polubić tego wideo. To pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób z tymi inspirującymi historiami biblijnymi. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, skorzystaj z okazji, by zasubskrybować teraz i aktywować dzwoneczek. W ten sposób nie przegapisz żadnego materiału, który wzmocni twoją wiarę i przyniesie nadzieję do twojego serca. Ale historia na tym się nie kończy. Anna spełniła ślub, który złożyła. Kiedy Samuel był jeszcze mały, zabrała go do świątyni i całkowicie poświęciła go Panu. Wyobraź sobie tę scenę. Po latach cierpienia i upokorzenia, Anna oddaje to, czego najbardziej pragnęła w swoim życiu, Bogu, uznając, że to On był autorem tego cudu. Jej decyzja, by modlić się i ufać, miała konsekwencje, które wykraczały daleko poza jej własne życie. Samuel dorastał w służbie Bożej i stał się jednym z największych duchowych liderów Izraela, namaścił królów takich jak Saul i Dawid i był używany przez Boga w sposób potężny, by prowadzić naród. Wszystko to zaczęło się od modlitwy kobiety, która, nawet w bólu, postanowiła całkowicie zaufać Panu. Lekcja, którą ta historia nam pozostawia, jest jasna. Moc modlitwy polega na powierzeniu Bogu naszych największych marzeń i pragnień, wiedząc, że On słucha i odpowiada w odpowiednim czasie. Anna pokazuje nam, że gdy oddajemy nasze życie w ręce Boga, On może przemienić naszą historię w sposób, którego nigdy byśmy nie wyobrazili. Modlitwa Anny nie była tylko odpowiedzią na jej osobistą potrzebę, była punktem wyjścia do czegoś znacznie większego. Samuel nie był tylko upragnionym synem, ale darem od Boga, który zmieniłby historię Izraela. Od najmłodszych lat Samuel dorastał w świątyni, ucząc się służyć Bogu z kapłanem Heloim. Żył w środowisku oddania i czci, a jego życie było naznaczone posłuszeństwem i celem. Jako dorosły, Samuel stał się prorokiem i sędzią Izraela w krytycznym okresie w historii ludu. Bóg używał go, by prowadził naród w czasach kryzysu duchowego, prowadził bitwy przeciwko wrogom i ustanowił przejście do panowania królów takich jak Saul i Dawid. Jego przywództwo przyniosło stabilność, a jego wierność Bogu była przykładem dla całego ludu.
Oto tłumaczenie tekstu na polski. Wszystko zaczęło się od szczerej modlitwy zwykłej kobiety. Anna nie mogła sobie wyobrazić, jaki wpływ będzie miała jej prośba. Jej modlitwa nie tylko przyniosła Samuela na świat, ale również zapoczątkowała ruch duchowego odrodzenia w Izraelu. Dziedzictwo Samuela było w rzeczywistości odzwierciedleniem mocy wiary i oddania jego matki, która powierzyła Bogu to, co miała najcenniejszego. Ta historia uczy nas, że wpływ modlitwy może wykraczać daleko poza to, co sobie wyobrażamy. Kiedy się modlimy, możemy sadzić nasiona, które wydadzą owoce nie tylko w naszym życiu, ale również w życiu wielu innych ludzi. Tak jak Anna, nasze modlitwy mogą być użyte przez Boga do wytworzenia czegoś niezwykłego, nawet jeśli w danym momencie nie rozumiemy w pełni zakresu Jego planów. Pozwól, że zapytam Cię o coś. Czy kiedykolwiek pomyślałeś o mocy swojej modlitwy? Może przechodzisz przez sytuację, która wydaje się niemożliwa. Być może płakałeś w ciszy, bez że ktoś to zauważył, i czujesz, że nosisz ciężar, którego nikt nie potrafi zrozumieć. Czy kiedykolwiek czułeś się w ten sposób? Dokładnie tak czuła się Anna. Zmagała się z latami poniżenia, bólu i oczekiwania. Może ty też przeżywasz coś podobnego: zamkniętą drzwi, marzenie, które wydaje się dalekie, a może sytuację, w której nie widzisz wyjścia. Ale wiesz, co zrobiła Anna? Zdecydowała się złożyć swój ból przed ołtarzem Boga. A teraz pomyśl ze mną, co byś zrobił na jej miejscu? Czy miałbyś odwagę wylać swoje serce przed Bogiem z taką szczerością? Czasami boimy się ujawnić, co naprawdę czujemy. Czasami myślimy, że Bóg jest daleko lub że nas nie słyszy. Ale historia Anny pokazuje coś przeciwnego. Udowodniła, że Bóg słyszy każde słowo, każdą łzę, a nawet to, czego nie jesteśmy w stanie wypowiedzieć. Co by się stało, gdybyś dziś postanowił zrobić to samo, co Anna? Wyobraź sobie przez chwilę, że przekazujesz swój strach, ból, a nawet swoje najbardziej tajemne marzenia w ręce Boga. Co by się zmieniło? Czy byłbyś gotów zaufać, że On może zrobić nieskończenie więcej, niż prosisz lub myślisz? Prawda jest taka, że modlitwa to nie tylko prośba, to akt zaufania, oddanie. Kiedy Anna oddała swoją sytuację Bogu, nie wiedziała, co nadejdzie.
Ale zaufała. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Cud Anny uczy nas, że Bóg odpowiada, ale nie tylko po to, by zmienić naszą historię, On odpowiada, by nas wewnętrznie przemienić, by dać nam pokój, zanim nadejdzie rozwiązanie. Więc pytam cię, dzisiaj, co musisz oddać Bogu? Jakie marzenia trzymasz tak mocno, ale powinny być w Jego rękach? Pamiętaj, tak jak Anna, ty również możesz przemienić swój ból w potężne świadectwo. Modlitwa ma tę moc. Czy jesteś gotów zaufać? A więc, czego nas uczy historia Anny, jest jasne i głębokie. Modlitwa to nie tylko słowa wypowiedziane do Boga, ale szczere i pełne zaufania oddanie się w Jego ręce. To uznanie, że On jest w stanie przemienić nasz ból w radość, a nasze marzenia w rzeczywistość, w Jego czasie i w Jego sposób.